Rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie kluczowy dla sztucznej inteligencji, ale nie wszystkie akcje pójdą w górę. W tym wideo opowiem Ci, które pięć firm jest dziś najlepiej ustawionych, żeby skorzystać na tej fali ogromnych inwestycji i potencjalnie wykręcić bardzo mocne wyniki w najbliższych miesiącach. Pogadamy o chipach, sieciach energii i o tym, dlaczego te spółki mogą stać się nowym rdzeniem globalnej infrastruktury A I. I zrobimy to na bazie danych, kontekstu i konkretnych wniosków. Cześć, nazywam się Gabrysia i witam Cię na kanale Rankia Polska. Pamiętaj, że to nie jest porada inwestycyjna, tylko analiza przygotowana przez zespół Rankia na podstawie publicznie dostępnych danych, raportów spółek i bieżących informacji rynkowych. Jeśli podobają Ci się takie treści, zostaw lajka i subskrybuj kanał. Zerknij też do opisu filmu. Zostawiam tam dostęp do naszego cotygodniowego newslettera oraz zestawienia brokerów do inwestowania w bezpieczny sposób z konkurencyjnymi prowizjami. Zacznijmy od kontekstu. Rynek sztucznej inteligencji jest dziś w fazie prawdziwej eksplozji. Szacunki mówią, że jeszcze w tej dekadzie może przekroczyć trzy biliony dolarów, napędzany gigantycznym popytem na chipy, centra danych i coraz bardziej złożone modele. I choć o A I mówi się już od dawna, teraz nie chodzi o kolejną modę, tylko o konkretne wdrożenia. Wielkie firmy technologiczne inwestują rekordowe kwoty w infrastrukturę, energię i talenty. Tyle, że z punktu widzenia inwestora najciekawsze często nie jest to, co robią giganci, tylko kto sprzedaje im kluczowe elementy, bez których ta maszyna nie ruszy. Bo właśnie tam najczęściej jest marża, powtarzalność i realny wzrost. W tym wideo nie będzie pustych obietnic ani spółek, które wrzucają słowo A I do prezentacji, żeby podbić kurs. Wybraliśmy pięć firm, które są dosłownie w centrum huraganu. Pamięć, ultraszybkie sieci, komponenty optyczne, infrastruktura energetyczna i chipy nowej generacji. Łączy je jedno: konkretne wyniki, podpisane kontrakty, prognozy wzrostu podbijane w górę i wyceny, które wciąż mogą mieć przestrzeń do dalszego ruchu. Plan jest prosty. Co robi każda z nich, dlaczego jest ważna w ekosystemie A I i co odróżnia ją od konkurencji. Zaczynamy od chyba najbardziej znanej spółki z listy, Micron. To firma stojąca za jednym z największych wąskich gardeł całej A I, pamięcią. Konkretnie pamięcią o wysokiej przepustowości, czyli H B M, używaną między innymi w chipach Nvidia czy A M D do przerzucania gigantycznych ilości danych z kosmiczną prędkością.
Bez tego duże modele po prostu nie działają. I tu Micron nie tylko konkuruje, tu Micron jest w czołówce. Sprzedaje praktycznie całą produkcję H B M na cały rok. Ma zamknięte kontrakty, rosnące ceny i marże na historycznych poziomach. W ostatnim kwartale przychody wzrosły o pięćdziesiąt siedem procent. Firma generuje wolne przepływy pieniężne jak nigdy wcześniej, a prognozy zysków na dwa tysiące dwudziesty szósty rok wskazują na wzrost E P S o dwieście dziewięćdziesiąt procent. To nie przypadek, że w wielu rankingach ilościowych jest bardzo wysoko w całym sektorze półprzewodników. Co ciekawe, mimo tego tempa wzrostu rynek wciąż wycenia Microna z dyskontem. Wskaźnik P E G ma być o osiemdziesiąt siedem procent niższy niż w sektorze. Jeśli wierzysz, że A I będzie dalej rosnąć, to wygląda jak anomalia. Micron to nie tylko momentum, tylko twarda teza oparta o liczby. I co ważne, to prosty sposób, żeby być wystawionym na wojnę chipów bez zgadywania, kto wygra, bo pamięci potrzebują wszyscy. Druga spółka, Lumentum. Jeśli Micron dostarcza pamięć, to Lumentum dostarcza oczy systemu. Firma produkuje lasery i optyczne moduły komunikacyjne, które pozwalają centrom danych komunikować się ze sobą z ekstremalnymi prędkościami. A przy rozwoju A I potrzeba przerzucania danych między chipami, serwerami i całymi klastrami wystrzeliła. Lumentum już dziś bierze ponad sześćdziesiąt procent przychodów z infrastruktury chmurowej i zastosowań powiązanych z A I. W ostatnim kwartale pobiła rekord pięćset trzydzieści trzy miliony dolarów przychodów, o pięćdziesiąt osiem procent więcej niż rok wcześniej. Popyt jest tak duży, że przekracza ich możliwości produkcyjne, dlatego agresywnie inwestują w rozbudowę mocy. Według analityków nierównowaga podaży i popytu w dwa tysiące dwudziestym szóstym ma być jeszcze większa niż w dwa tysiące dwudziestym piątym. Co to oznacza? Wyższe ceny, rosnące marże i bardzo mocny wzrost. Oczekuje się, że E P S wzrośnie o dwieście dwadzieścia osiem procent w tym roku. I choć wskaźnik P do E może wyglądać wysoko po uwzględnieniu wzrostu P E G, spada poniżej jednego, co w technologii wciąż wygląda jak okazja. Jeśli chcesz ekspozycji na niewidzialną infrastrukturę, która umożliwia trenowanie modeli, Lumentum ma mocny wiatr w plecy. Trzecia spółka, którą dobrze znasz już z tego kanału, Taiwan Semiconductor. T S M C to dosłownie fabryka świata, jeśli chodzi o zaawansowane chipy. Nvidia, Apple, A M D, wszyscy polegają na T S M C, gdy chodzi o najbardziej nowoczesne procesory.
A z eksplozją A I popyt na te układy wszedł na poziomy, jakich wcześniej nie było. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku T S M C przebiło jeden bilion dolarów kapitalizacji i zaraportowało ponad sto dwadzieścia dwa miliardy dolarów przychodów, o trzydzieści sześć procent więcej niż rok wcześniej. Ale jeszcze bardziej imponujące są marże. sześćdziesiąt osiem procent marży EBITDA i rekordowe zwroty z kapitału. Podczas gdy inni próbują gonić, T S M C otwiera nowe fabryki w U S A, budując strategiczne relacje z rządem i kluczowymi klientami. Analitycy zakładają, że przychody mogą się podwoić przed dwa tysiące dwudziestym dziewiątym rokiem, a wskaźnik P E G, mimo wzrostu, jest o pięćdziesiąt dwa procent niższy niż w sektorze. Czyli spółka rośnie jak startup, a rynek wycenia ją bardziej jak spokojną, dojrzałą spółkę. Jeśli szukasz ekspozycji na fizyczny rdzeń rewolucji A I, T S M C nie jest dodatkiem, jest fundamentem. Czwarta spółka to Ciena. Wszyscy mówią o chipach, ale często pomijają, e, coś innego, coś bardzo kluczowego. Jak te chipy są ze sobą połączone? A I nie działa w jednej maszynie, tylko w tysiącach serwerów pracujących równolegle, a dane muszą przelatywać w ogromnych wolumenach i z minimalnym opóźnieniem. I tu wchodzi Ciena, producent sprzętu sieciowego o wysokiej przepustowości, który łączy centra danych, klastry treningowe i cały kręgosłup chmury. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Ciena zwiększyła przychody o prawie dwadzieścia procent, podpisała rekordowe kontrakty na ponad siedem i osiem dziesiątych miliarda dolarów i weszła w dwa tysiące dwudziesty szósty z historycznie wysokim portfelem zamówień, z hiperskalerami jako głównymi klientami. Oczekuje się, że E P S wzrośnie o ponad sto procent w tym roku. Firma ma mocny cash flow, poprawia rentowność operacyjną kwartał po kwartale i realizuje jasną strategię: przechwycić strukturalny wzrost ruchu danych napędzany przez A I. Nawet jeśli akcje są już wyceniane trochę wyżej niż średnia w sektorze, to wskaźnik P E G nadal wypada korzystniej niż u konkurencji, czyli rynek może jeszcze nie doceniać całego potencjału tej spółki. Ciena nie jest tak głośna jak giganci półprzewodników, ale stoi dokładnie w miejscu, gdzie wszystko się spina. Gdy opóźnienia potrafią kosztować miliony, dostawca infrastruktury, która je ogranicza, jest w uprzywilejowanej pozycji biznesowej.
I na koniec Hut osiem. Firma, która nie jest ani chipami, ani softwarem. To czysta infrastruktura. Energia, moc obliczeniowa i długoterminowe kontrakty. Hut osiem zaczynała jako kopalnia bitcoina, ale zrobiła zwrot w stronę czegoś większego. Chce być dostawcą fizycznej bazy pod firmy potrzebujące ogromnej mocy do trenowania i wdrażania modeli A I. Przykład? Kontrakt o wartości siedmiu miliardów dolarów z Fluidstack wspieranym przez Google i Anthropic na hosting obciążeń A I. To nie jest wizja, to już podpisane. Łącznie mówimy o projektach rzędu półtora gigawata mocy, które mogą zapewniać przychody przez ponad dekadę. Wzrost jest dynamiczny, przychody z obliczeń rosną kwartał po kwartale, a firma dopiero zaczyna realizować cały swój pipeline. To dość specyficzny profil. Miks technologii, energii i cyfrowego real estate w jednym, z premium klientami i marżami, które mają się poprawić wraz ze skalą. Dodatkowo firma ma rezerwy bitcoina przekraczające półtora miliarda dolarów, co daje jej płynność i pewną elastyczność operacyjną. Hut osiem nie jest podobna do żadnej innej spółki z tej listy. Ale jeśli świat będzie potrzebował dwa albo trzy razy więcej centrów danych, żeby udźwignąć A I, ktoś musi dostarczyć grunt, energię i umowy. I na ten moment wygląda na to, że właśnie w tej stronę Hut osiem celuje. A jeśli chcesz zobaczyć, jakie są dziesięć najlepszych akcji na dwa tysiące dwudziesty szósty rok według Barron's, to w następnym wideo opisuję to szerzej. Jeśli chcesz inwestować w wymienione spółki, tu i w opisie znajdziesz te polecane przez społeczność Rankii, regulowane i z niskimi prowizjami. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.